Siema widzowie, z tej strony Kretownik. Mam dla was troszeczkę smutną wiadomość, jednych to może zmartwić, drudzy mogą się ucieszyć, ale niestety jest to koniec, jest to koniec, moi drodzy, trzeciej edycji trybu Earth S M P, ponieważ w ten piątek startujemy sobie z nową odsłoną tego trybu. Będzie to czwarta edycja, która wystartuje oczywiście o godzinie osiemnastej. No i co, moi drodzy, na samym wstępie może wylosujemy sobie jakąś rangę elita, także napiszcie sobie niki w komentarzu, jakie macie. E, zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subika. No i przejdziemy sobie może do omówienia podstawowych zmian, podstawowych nowości. Dodaliśmy sobie między innymi na serwerze wsparcie dla graczy, którzy nie mają komputera. Jeżeli macie na przykład telefon, tylko nie macie komputera, macie Xboxa, konsolę, czy tam nawet mikrofalówkę, na której możecie grać, e, to możecie sobie dołączyć na serwer kretmc kropka p l przez I P play kropka kretmc kropka p l, a port to jeden dziewięć jeden trzy dwa. No i przejdziemy sobie może do omówienia jeszcze kolejnych bardzo fajnych rzeczy. Macie na serwerze slash sklep. Po wpisaniu macie tutaj dwa rodzaje właśnie takie menu. E, Pierwsze to jest sklep za czas, drugie to sklep z przedmiotami. Jeżeli chodzi o sklep za czas, możecie sobie tutaj za czas kupować nawet najlepsze rangi na serwerze oraz klucze do skrzynek. Tutaj możecie sobie nabyć tak naprawdę wszelkiego rodzaju dostępne materiały na serwerze. Będzie naprawdę mega przyjemna rozgrywka, będzie mnóstwo graczy, a mapę świata, którą macie na Discordzie, możecie sobie już praktycznie od startu oglądać. Także kto chce zobaczyć sobie mapę świata, e, możecie sobie wbić na serwer Discord z opisu. Siemanko, widzimy się na starcie.